Cześć, witam Was na kanale OziTech. Otrzymałem taki oto video dzwonek, z którego dzisiaj zrobię recenzję. Zapraszam do oglądania. I zobaczcie, to jest ta strona i tutaj macie dzwonek bezprzewodowy Full H D, pole widzenia sto czterdzieści osiem stopni i co najważniejsze, zasilany baterią cztery tysiące osiemset miliamperogodzin. I co ciekawe, producent twierdzi, że na jeden dwa miesiące powinna wystarczyć ta bateria. Więc jest to dzwonek Full H D, z tego co tutaj widać. I to jest oczywiście video dzwonek na baterię, więc tutaj ładujemy normalnie po U S B. Otworzymy sobie taki dzwonek, już podobny pokazywałem i zasada działania będzie podobna, ale sam jestem ciekawy, jak to działa. Więc otwieramy. Mamy przewód do ładowania. Tutaj mamy pod U S B nasz transmitter, który odbiera sygnał z-, od dzwonka i wydaje dźwięk, jeżeli ktoś do nas zadzwoni. I jego podłączamy, jak widzicie, pod U S B. Czyli na przykład mając ładowarkę, można go podłączyć w ten sposób i ładowarkę wpinamy do gniazdka. Co jeszcze tutaj mamy? Kołeczki montażowe i tutaj mamy coś jak do otwierania kart SIM. Nie wiem, zobaczymy później. O, w ten sposób. Co my tu mamy? No najważniejsza rzecz, to jest nasz dzwonek. Dzwonek prezentuje się w ten sposób. Usuniemy sobie oczywiście, e, folię już na dworze. Tutaj mamy nasz przycisk, instrukcja. Instrukcja będzie tylko potrzebna do, e, pobrania aplikacji. E, kiedyś mieliśmy podobne dzwonki, natomiast w tym momencie już nie mamy takich dzwonków i raczej nie idę w tą stronę. My bardziej skupiamy się na kamerach, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany kupnem takiego wideodzwonka, e, wszystkie linki macie pod filmem. Sprawdźcie sobie cenę. Jeżeli ta recenzja Was przekona do zakupu takiego wideodzwonka, to możecie sobie kupić na stronie już tutaj producenta Annke. Ja Wam tylko pokażę, jak to działa, a opinię sami sobie wyrobicie. Co to jest? Otóż to są podstawki, które montujecie chyba w ten sposób do ściany, następnie to do tego. Załóżmy w takiej pozycji, to może być pod kątem troszeczkę wideodzwonek i może na przykład łapać lepiej, jeżeli ktoś wyżej będzie montował. Oczywiście nie musicie tego używać, tak samo tutaj jest pod lekkim kątem, chyba tak, o. I wtedy troszeczkę w prawo patrzy. Więc to są takie podstawki, które możecie używać, ale nie musicie. E, następna rzecz, musimy włączyć nasz wideodzwonek, ale zanim to zrobicie, warto pobrać sobie aplikację. A tutaj jeszcze macie do przyklejenia, możecie przykleić taki dzwonek, czyli nawet nie musicie go montować na śrubki. I teraz, jeżeli chodzi o aplikację do tego dzwonka, jest to Vico Home i tą aplikację musicie sobie pobrać z Google Play bądź z App Store.
I po otwarciu tej aplikacji będziecie musieli sobie zarejestrować konto. Rejestracja jak, jak na wszystkich innych aplikacjach, więc bez sensu, żebym tracił czas i pokazywał Wam to. Każdy sobie z tym poradzi. Natomiast jak już utworzycie sobie konto, widzicie, jest brak urządzenia, należy dodać taki dzwonek. I co teraz? Teraz musimy po prostu go uruchomić. Podłączę pod U S B, no nawet w komputerze. Dzwonki mamy różne. Dobra, zostawmy sobie coś tak, no może nie, będzie mnie wkurzał. O, zostawmy tradycyjny. I tutaj ten odbiornik nasz jest już podłączony. W tym momencie próbujmy uruchomić ten dzwonek. I tutaj jest taki otworek z przodu, widzicie, u góry. I ten otwór właśnie musimy użyć tego czegoś. Zobaczcie, żeby otworzyć ten dzwonek. Czyli wkładamy. O, troszeczkę poluzowało nam się. I teraz po prostu w ten sposób otwieramy nasz dzwonek. Tutaj mamy nasz włącznik i slot na kartę. Włożymy sobie od razu kartę. Zobaczymy, czy bez formatowania poradzi sobie ten dzwonek z formatowaniem. No i włączmy nasz dzwonek, czyli naciskamy, naciskam, trzymam. O, czyli trzeba było nacisnąć i przytrzymać dłużej. Dzwonek wydaje dźwięk, czyli w tym momencie możemy zacząć dodawać nasz dzwonek do aplikacji. Więc dodaj teraz kamerę. Usłyszałem dźwięk, klikam, następny krok. Patrzcie, jak szybko znalazł. Błyskawicznie. Więc klikam na niego. Teraz wyszukuję sieci Wi-Fi. Mamy naszą sieć Wi-Fi, mamy hasło wpisane, więc robimy następny krok. Prawidłowe potwierdź. Połącz z urządzeniem. Czyli w tym momencie, z tego co rozumiem, ten video dzwonek generuje swoją sieć Wi-Fi i aplikacja chce, żebyśmy połączyli się z tą nazwą sieci. Czyli mam to, klikam, wyszukuję i następny.
Connection succeeded.
Patrzcie, już połączone. Mamy inteligentny dzwonek. Piszmy tylko dzwonek. Robimy gotowe. Sprawdź siłę sygnału. Następny. Następny. Tutaj tylko przeklikać. Już nie będziemy patrzeć, jak to się montuje. Czy funkcja alarmu usuwania jest włączona? Jeśli, aha, czyli jeżeli włączycie sobie funkcję usuwania tego dzwonka, to za każdym razem W sumie to nie głupie, bo chodzi o to, że jeżeli z tej podstawki zostanie dzwonek zdjęty, to automatycznie otrzymacie y, alarm na telefon. Czyli jeżeli ktoś będzie chciał po prostu Wam ukraść taki dzwonek, to automatycznie dostaniecie powiadomienie. Y, I na tym nie zależy. Mogą kraść bez problemu. Ok. Mamy nasz dzwonek, otwieramy obraz. Tutaj mogę rozmawiać. Ok. Halo, halo.
Halo, halo?
Słychać? I tutaj, i tutaj słychać, czyli y, można rozmawiać przez ten dzwonek bez problemu. Halo, halo.
Halo, halo?
No bardzo ładnie. E, alarm dźwiękowy, co to jest? Włącz. Ok, czyli można wywołać alarm dźwiękowy z tego. Fajnie. Będę mógł straszyć na przykład kuriera. E, chcę w ustawienia wejść. Gdzie tu ustawienie? Tutaj pewnie. O. Dobra. I tutaj zaczyna się coś lepszego. Jakieś ustawienia mamy. Śledzenie ruchu. E, detekcja ruchu jest włączone, czyli kamerka ma jakiś czujnik? Nie ma czujnika P I R. To dobrze. Te czujniki słabo działają. Czyli na podstawie zmiany obrazu on reaguje, ale to przetestujemy sobie na dworze. Harmonogram uśpienia, ustawienie, czas trwania dziesięć sekund, czułość wykrywania możemy sobie zmniejszyć, zwiększyć, ustawienia nagrywania. Ustaw czas chłodzenia w chmurze, a czyli nagrywania w chmurze, źle przetłumaczone jest. E, ustawienia powiadomień. E, powiadomienie dzwonkiem i tutaj mamy połączenie telefoniczne, czyli e, jeżeli dobrze rozumiem, to w momencie, jeżeli mam telefon, załóżmy sobie leży, podejdzie kurier, to też przetestujemy na dworze. Zminimalizujemy sobie, naciskamy. Dzwonek, zaakceptować. No w miarę. Co jeszcze mamy w ustawieniach? Mamy ustawienia alarmu. Alarm po włączeniu syreny dźwiękowej, tego nie będziemy robić. Dzwonek alarmowy, ten, który testowaliśmy, tak? <laughs> Czyli mógłby automatycznie dzwonek wydobywać się syrenę. Tego nie chcemy. Ustawienia wideo. E, nagrywanie S D albo H D. No my chcemy H D, czemu ma w S D nagrywać? E, częstotliwość migotania to w ogóle nam nie jest potrzebne. Automatyczne widzenie w nocy, tak. To zostawiamy. Chyba że ktoś ma oświetlenie w domu, no to wtedy może sobie przełączyć, wyłączyć ten tryb nocny, żeby miał w kolorze nagrywane wszystko. Kartę wykryło, czyli nie musieliśmy formatować, ale możemy sobie sformatować, potwierdź.
I, i automatycznie nam formatuje dzwonek kartę. No, fajnie, bardzo szybko to zrobił. Ustawienie dźwięku, głośność alarmu, detekcja ruchu mnie interesuje. Uśpienie. Ustaw czas, aby kamera automatycznie przechodziła w trybie uśpienia. Tak naprawdę kamera powinna cały czas przechodzić w tryb uśpienia. Po uśpieniu dzwonek do drzwi zatrzyma nagrywanie, włączy alarm i wyśle powiadomienie. Tak, tak ma robić. Więc on powinien przejść w tryb uśpienia. Jeżeli ktoś się pojawi koło drzwi, no to automatycznie powinien się wybudzić, przesłać nam powiadomienie. Jeżeli ktoś naciśnie na dzwonek, to też powinien zadzwonić do nas na telefon. Na takiej zasadzie to powinno działać. Tutaj wyłączymy harmonogram, bo ja chcę, żeby cały czas dwadzieścia cztery na dobę był w uśpieniu, a jeżeli ktoś się pojawi koło drzwi, to powinien się wybudzić. Nie wiem, czy to działa, czy to tak ma działać, ale myślę, że tak. Ustawienia powiadomień. O, metoda, czyli tak jak tutaj już wspomniałem, połączenie telefoniczne, powiadomienie o wykryciu ruchu, Smart Push, sprawdź, o, co inteligentne powiadomienie. Zidentyfikuj główną treść wideo, osobę, zwierzę, pojazd, analizuj jego zachowanie, bardziej inteligentne informacje o push. Czyli tutaj może być też inteligentne powiadomienie oraz możemy wyznaczyć strefę prywatności. Niestety, z tego co widzę, jest to płatna opcja. Czyli niestety, ale nie możemy tego zrobić za darmo. Strefę aktywności, więc kurczę, trochę słabo. Coś takiego jak strefa aktywności to powinna być darmowa opcja. Szkoda, naprawdę szkoda, że to nie jest darmowe. Bo wyznaczenie obszaru, gdzie dzwonek ma wykrywać daną osobę, to byłaby super opcja. I ona powinna być normalnie dostępna za darmo. Wtedy, jeżeli osoba by wchodziła i weszłaby w ten obszar wyznaczony, automatycznie dzwonek już by się wybudził i jeżeli osoba by nacisnęła, wtedy automatycznie by do Was przychodziło szybko wideo. Bo w tym momencie, jeżeli nie wyznaczycie tej strefy, to nawet jeżeli ktoś dalej będzie chodził, to już może wybudzać ten dzwonek, co też wpłynie na naszą baterię. No dobra, na poczet tego filmu, jak widzicie, wykupiłem sobie płatną subskrypcję. O, i teraz zobaczcie, mam identyfikację osób, zwierząt, pojazdów. E, pojazd zbliża się, pojazd jest zaparkowany, odjeżdża. Czyli automatycznie po wykupieniu tej subskrypcji zwiększa się funkcjonalność tego dzwonka, wideo dzwonka. Nie zmienia to faktu, że strefa aktywności powinna być darmowa. Urządzenie zawsze nagrywa wszystkie fil-, filmy, ale otrzymasz powiadomienie tylko w przypadku wykrycia ruchu w strefach aktywności. Dodajmy sobie taką strefę. No i załóżmy, tutaj sobie ustawiamy. OK. Czyli w tym przypadku mamy taką strefę ustawioną. Ale Przecież nie będziemy tego robić tutaj. Nam zależy na tym, żeby ten dzwonek zamontować na dworze, wyznaczyć sobie ten obszar na zewnątrz. I powiem wam tak, jeżeli to faktycznie będzie reagować tylko na ludzi i ta strefa prywatności będzie działać tak jak powinna, no to czternaście złotych jeszcze przeboleję miesięcznie i być może właśnie ten dzwonek zostawię sobie, ale taka strefa prywatności, tak jak wspomniałem, ona powinna być jednak darmowa. A takie funkcjonalności inteligentne jak wykrywanie osób, samochodów i tak dalej, no to okej. Za to możemy dopłacać ewentualnie. Wszystko na ten temat. Idziemy montować ten dzwonek na dworze i już widzimy się tam. No dobra, jesteśmy na dworze i zobaczcie. Ja już mam swój dzwonek, natomiast problem jest tego typu, że ten dzwonek reaguje na każdy ruch, jeżeli włączę sobie czujnik P I R. Ten dzwonek od Annke z tą funkcją właśnie wyznaczenia obszaru moim zdaniem będzie działał dużo lepiej. Dlatego zobaczę, jeżeli faktycznie będzie działało to dobrze, to zostawię go sobie i tą subskrypcję też sobie zostawię. I teraz tak, stary już jest zdjęty dzwonek i powiem Wam, że tą przystawkę fajnie, że ona jest w komplecie, bo w moim przypadku akurat, jeżeli był dzwonek zamontowany w tym miejscu, to on był skierowany na tę tuję, a dzięki tej przystawce będę mógł go skierować na furtkę bezpośrednio. Więc bardzo fajnie, że coś takiego jest w komplecie. To jest na duży plus. W moim przypadku akurat się to sprawdza. Dobra, dzwonek na testy zamocowany. Oficjalnie zrywamy wszelkie folie. Folię zerwaliśmy i teraz dopiero testujemy, jak to wygląda. Cały czas otrzymuję powiadomienia na telefon. osiem powiadomień. Zobaczcie. Dzwonek w tym momencie ma dwie kreseczki zasięgu. To moim zdaniem jest za mało, bo będzie co chwilę się rozłączał, bądź też nie będzie działał prawidłowo, więc muszę go połączyć z siecią Wi-Fi, która jest tutaj w zasięgu, więc zaraz sprawdzę, czy mogę to zrobić bez restartu fabrycznego, czy muszę zrestartować do ustawień fabrycznych. Usuń dzwonek, potwierdź. Więc usunąłem sobie dzwonek i teraz po prostu go na nowo dodam, czyli tam z tyłu też muszę go włączyć. Mamy połączenie. I najważniejsza opcja, tutaj ustawienie powiadomień. Ustawiamy, wyjdziemy sobie na razie stąd i ustawiamy sobie na furtkę. Jeżeli ktoś wejdzie w tą furtkę, to nas interesuje tutaj. Dobra. Zwierzęta nas nie interesują, samochody nas nie interesują, przynajmniej w moim przypadku. Do analizy opakowań skrzynowych umieszczonych na przykład przy drzwiach. Niech będzie. Czyli w tym przypadku mamy osobę i mamy paczkę. Sprawdźmy, jak to działa. Jeżeli sobie zamknę i wejdę w furtkę, to powinno mnie wykryć. Jakieś cztery do pięciu sekund opóźnienie, no ale dobra. Jeżeli sobie wejdę, to automatycznie mam wykrytę osobę. Zobaczcie. Ładnie mnie wykryło.
Czyli teoretycznie działa. Ale teraz, jak zadzwonię, to powinienem dostać na telefon też powiadomienie. Zobaczymy. Mam powiadomienie, też jakieś trzy sekundy straty. Dzwonek do drzwi. Halo? O, bardzo ładnie się dźwięk niesie. Osoba błąkająca się w pobliżu. To ja. Dobra, teraz wyszedłem z domu. Poczekam chwilkę i zobaczę, czy faktycznie to zadziała, czyli moje ustawienia strefy. Dodatkowo jeszcze wybudzenie, czy szybciej będę otrzymywał na telefon właśnie ten otwarcie tego wideo. Ale mało tego, to przełączę się na sieci G S M, więc telefon będzie na sieci G S M, ponieważ no załóżmy jestem poza domem, czyli nie korzystam z Wi-Fi, a mój dzwonek jest połączony z Wi-Fi i powinien wysłać mi komunikat na telefon, jeżeli kurier załóżmy podjedzie i zadzwoni, będzie chciał paczkę zostawić, cokolwiek. I zobaczymy, czy to zadziała. Wchodzę sobie. Dzwonek widzę już mnie wykrył, bo zapalił diodę, więc na razie już dostałem na telefonie powiadomienie. Kurczę, szybko. Czyli już mogę sobie otworzyć, w razie czego, widzicie? To czyli już zanim kurier wejdzie do mnie, ja już sobie mogę otworzyć na telefonie takie powiadomienie. Kurier podchodzi, dzwoni i od razu mam powiadomienie na telefonie. Robię zaakceptuj i mam nasze wideo. Halo, halo? Powiem wam, że fajnie na razie to działa. Więc tak to wygląda. Taki dzwoneczek, jak już wspomniałem, możecie zakupić sobie na stronie Annke. Link pod filmem. Ja go zostawię. Tutaj, jak widzicie, wziąłem swój dzwonek i raczej na razie mój dzwonek nie będzie zamontowany. Zostawię ten dzwonek, a tylko i wyłącznie dlatego, że jest opcja tej wyznaczenia tej strefy i właśnie dzięki tej strefie szybciej dzwonek się wybudza, jeżeli ktoś wchodzi do mnie na posesję, dodatkowo właśnie informując mnie na telefon. Na razie jestem zadowolony i zobaczymy, jak będzie dalej. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć!